Zjebany, szybko.
Spierdalaj.
Jak się biega?
Oła kurwa! Ale lepiej.
Down.
Jak się biega?
No szybko, szybko. Spierdalaj.
Przyszedłem po ciebie, ty suko.
Kurwa, i nóż w głowie będę miał.
Daj, daj gaz mu zapierdol.
Dobko, kurwa.
Na końcu się zmienię amunicję.
Lol, nie mam.
Jest, rozwaliłem go.
Kurwa, co
Masz chlebek trzy kulki.
Co?
Masz trzy kulki chlebek.
Ej, tu mam odwodę, no dobra. Tu?
Jeb go, kurwa, dobry jest kurwa.
Spierdalaj.
No bawimy się?
Bo dostaniesz łatwiej.
Ty opie, tylko do mnie podejdziesz, to ci tym rozkurwię ryj.
Ej, nie, kurwa, weź to, weź to, spierdalaj z tym!
Podaj go!
Daj mu w pysk.
Ja to mam na ręce! Chodź tu, pizdo!
Ja zaraz... Ej, weź go!
Nie, nie po, nie po domu, nie po domu.
Cioto! Co za kurwa dał?
<laughs>
Złap go.
Jaki chuj!
Daj.
Ja. Ja bo zaraz... On mi to da w ryj, kurwa.
Nie, nie da. Nie tu.
Kliknę mu tym po ryju.
Kurwa.
Chuj ci w oko, ty suko. Stara cię nie kocha.
Ciebie też.
No, a on mi to dał na ryj.
Nie wal tym już. To wyjeb mu w pysk.
Dobra, ty mu wyjebie w pysk.
Nie, spierdalajcie stąd!
Ale to w pysk, nie w łapę.
Dobra.
Jebnę ci.
A chuj ci w oko, boisz się takiego gówna jak twoja stara.
Nie, go rozkurwię.
No gdzie jest tą łapą, ty suko, kurwa?
O, patrzcie, kurwa.
Psikniesz, jebnę.
Psikniesz jedno, już jebiesz. <laughs>
Jest, jak go rozkurwię.
No jebaj, ale się boję, normalnie już mam nasrane.
Mama!
Nie, nie strzelaj, bo mnie zabijesz tym machine gunem.
Dobra. Trzy, cztery.
Ała, ała.